Michał, kiedy będziemy mogli cię zobaczyć na ringach zawodowych?
Myślę, że już niedługo, żeby najbliższa walka w październiku będzie.
Powiedz mi, wróćmy do ostatniej twojej walki z Aleksandrem Kubichem. Jak ona wyglądała z twojej strony?
No, bardzo niewygodny zawodnik, paraliżował mnie tak. No wiadomo, z takim też trzeba umieć boksować i, i dobrze, że ta walka się skończyła przed czasem.
Przeszedłeś mocny test z nim, bo naprawdę widać było, że jest niewygodny i bije dość mocno.
Dość mocno nie czułem ty, tych jego ciosów, tak? Może, może bardziej tak nie, nie, niewygodnie bił. No co, bardzo zawodnik niewygodny, jeszcze raz tak jak powiedziałem. Kolejne doświadczenie. Walka dziewięć rund trwała, także też na plus. I dobrze, że się skończyła w, właśnie w tym późniejszym czasie, nie, nie na samym początku. Kolejne doświadczenie dla mnie.
Po tej walce miałeś trochę przerwy, wypocząłeś?
Odpocząłem nareszcie, tak. Odpoczywałem pięć tygodni, pięć tygodni w ogóle nic nie robiłem. Tutaj zaczęliśmy trenować, yy, trenuję czwarty tydzień, także że będzie moc.
Były jakieś wakacje?
Były wakacje, odpocząłem. No tak jak powiedziałem, chyba nigdy nie odpoczywałem, w ogóle nic nie robiłem pięć tygodni od początku kariery zawodowej, nie miałem w ogóle takiej przerwy. Także tak, stęskniłem się za salą, yy, jestem głodny boksu i, i wychodzę do, do, do kolejnej walki bojowo nastawiony i zobaczcie dobry boks.
Stęskniłeś się za salą?